Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj tak głównie z GoPro będzie nagrywane, bo za bardzo nie mam operatora, ale może coś posztuczkujemy. No i super, to był fajny tobogan. Dobra, trochę się otworzyłem co do tego tobogana. Próbujemy zwykłego tobogana, czyli lewa. Uff. Ogarnę sobie najpierw tobogana fajnego z lewej, czyli z mojej regularnej, i dopiero będziemy próbować bara. Nie, no to tak nie wygląda. A spróbuję sobie oppo właśnie. Zobaczymy, jak to pyknie. O, po spoko. No ale kurde, w drugą stronę, no już nie bardzo. No i jeszcze raz zwykły. No, to było git. Dobra, może bara. No zakręciłbym, zakręciłbym. Na luzie by było zakręcone. Problem w tym, że się boję. <laughs> Dobra, teraz truję. Dobra. Siedzi. Kurde, jak nie szarpnę tego barspina, to, to będę zły. Ogólnie dzisiaj jest niedziela i miałem być na Wiśle z braćmi Godzik na lapsach, ale
Strasznie wczoraj zachlałem.
mam ochotę zakręcić barspinka. No tak, no to to było to. No kurde, to nie jest trudny trik, umówmy się, to wszystko siedzi w psychice. To jest wystarczy ładnie sobie wypracować dwa ruchy rękoma i to jest tyle, nie? Ułożenie roweru tam swoją drogą, ale naprawdę nie jest trudne. O, tu trochę przyhamujemy. Na dzioboczka tam troszeczkę poleciałem.
Zobaczcie, ziomek na betweenie lata duże hopy, nie? A ja mam zajebisty sprzęt, jestem gównem. <laughs> No tutaj morał nasuwa się sam. Nie sprzęt, a technika. No, co jest dużą prawdą. No, no kurde, no. Za mało prędkości. Uff, ale czub. Ej, no trochę lotu jest, no. No ale dobra, odcinek miał się nazywać, że zrobiłem barspina, a nie kurde, odblokowałem aline'a, więc ciśniemy na treningówę. Kurde, ale się boję go zakręcić. Kurde. No i by był. No kurwa. No kurwa. No wreszcie, kurwa, zakręciłem. No Jezus, ile można czekać. No pięknie, kurwa. No teraz to nie. No kurwa, no nie mogę. Jest, kurwa.
Co zrobiłeś? Pół bar spina zrobiłeś?
No tak, nie złapałem do końca. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Jest. Dobra, zajebiście. Uff. Proszę wybaczyć za wszelkie przekleństwa, ale po prostu się bardzo cieszę. Jest, kur... Jest, kurwa. A, nie no, te kurde tego barspina to ja się muszę jeszcze wyuczyć nieźle. Ogólnie za bardzo nie czaję, co robię, ale wydaje mi się, że właśnie nie trzymam roweru nogami. Ale jeszcze w domu to zweryfikuję, jak będę wrzucał dla was odcinek. Doszlifujemy to, ale najważniejsze, że się przełamałem, bo to jest właśnie progresowanie, to nie? Bardzo fajna rzecz.